Cześć kochani, witajcie dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dużo dwudziestek trójek. Czy to będzie szczęśliwa liczba? Na razie jestem kilka minut w lesie i wygląda na to, że jak najbardziej tak. Przyjechałam w Góry Sowie, mamy piątek, wzięłam sobie specjalnie urlop po tym, jak byłam tutaj ostatnio w niedzielę i miałam naprawdę już takie wrażenie, że te grzyby muszą wystartować w konkretniejszych ilościach i wygląda na to, że miałam rację. Jestem dosłownie, nie wiem, może od piętnastu minut w lesie i widziałam już ładnych parę sztuk borowików usiatkowanych i pieprzniki jadalne. Teraz stoję przy większej grupie borowików usiatkowanych. No są jakie są, takie wiecie, letnie, pożarte przez ślimaki, robaki, ale jest po prostu cudownie i myślę, że zapowiada się super cudowny letni dzień. Zapraszam na grzybobranie w Górach Sowich. Tak sądziłam właśnie, że będzie naprawdę dobrze dzisiaj w lesie, ale co do jednej rzeczy się pomyliłam. Myślałam, że nie będzie tak fajnie mokro, bo przez ostatnie kilka dni mieliśmy naprawdę ogromne upały na Dolnym Śląsku, we Wrocławiu trzydzieści stopni albo i więcej, a tutaj w Sowich wcale niewiele mniej, jakieś dwadzieścia sześć siedem stopni, ale dzisiaj w nocy, przynajmniej we Wrocku, była cudowna, wspaniała, deszczowa burza i tutaj jest też mega mokro, więc chodzi się fantastycznie. Zapowiada się, że będzie to moje tegoroczne na razie najlepsze grzybobranie. Zapraszam! No to tak, po kilku dosłownie minutach na Dębowej Górce, którą zaraz pokażę, mamy kilka borowików usiatkowanych. Na razie ich nie rozkrajam, później będę patrzeć, jak one wyglądają dokładnie w środku. Nie sądzę, żeby były w jakimś super stanie, ale nic nie szkodzi. No i pieprzniki jadalne, czyli kureczki. No a tak jak mówiłam, albo i nie mówiłam, jestem w fajnym miejscu, gdzie rośnie jeszcze kilka tych borowików usiatkowanych. Mam nadzieję, że, że je namierzę z powrotem. O, tutaj na przykład, patrzcie, jaki gigant. No takiego to nawet, takiego to nawet nie, nie biorę. Niech sobie rozsiewa zarodniki spokojnie. Gdzieś tutaj jeszcze były. O, tu widzę. Borowiki usiatkowane na Dębowej Górce. Borowiki usiatkowane to oczywiście grzyby jadalne, bardzo, bardzo dobre. W tej porze roku często robaczywe, ale coś tam się na pewno uda wykroić, a mi i tak chodzi przede wszystkim o te przeżycia. No i patrzcie, co tu się dzieje, jak jest fantastycznie po prostu. Czyli od zeszłej niedzieli, dzisiaj do piątku, bardzo, bardzo konkretnie podrosły te borowiki usiatkowane.
Tu jest taki ładniejszy owocnik. No tempo wpadania grzybów do koszyka jest naprawdę świetne. Oczywiście będziemy to wykrajać. Na razie chcę sobie coś ponosić i porozsiewać przy okazji zarodniki. No jest pięknie, wymarzony dzień, ale okazuje się, że spokojnie można było tu przyjechać w środę na przykład, nie w piątek, ze dwa dni temu i też już by były takie młodsze trochę. A to jest korzeniówka pospolita, to nie jest grzyb, bo widziałam, często pojawiają się na różnych grupach grzybowych pytania, co to za grzyb, a to nie jest grzyb, to jest roślina, która jest podobno rośliną wskaźnikową dla borowików szlachetnych, czyli że niby koło niej mają rosnąć, ale nie mam szczególnie jakoś takiego wrażenia. Korzeniówka pospolita. Jestem w takim miejscu, w którym byłam w piątek i nie było tutaj praktycznie żadnych borowików usiatkowanych, może jakieś dwie, trzy małe sztuki, a teraz jest naprawdę sporo takich już dużych, wyrośniętych, ogromnych, czyli od zeszłego piątku do, od zeszłej niedzieli do dzisiaj do piątku przez te pięć dni wyrosło sporo nowych owocników i w ciągu tych pięciu dni wyrosły na takie giganty, czyli od momentu pojawienia się do wyrośnięcia aż tak, to wcale nie mija tak dużo czasu. Natomiast od deszczu potrzebujemy trochę poczekać jednak na te grzyby, nawet do dwóch tygodni spokojnie. Za to ten jest śliczny i jego tutaj na pewno w zeszłą niedzielę nie było. Wyrósł gdzieś tam w międzyczasie. Rosną generalnie mm, borowiki usiatkowane i pieprzniki jadalne, które też naprawdę podrosły. I muchomory czerwieniejące, które ja bardzo, bardzo lubię i zbieram. I tam chyba jednego też gdzieś widziałam. O, tutaj. Jak najbardziej. Muchomory czerwieniejące też są bardzo często yy, zarobaczone i właśnie te ślady po robakach są takie różowawe, po tym między innymi można je rozpoznać. No i tutaj jeszcze jakiś stary grzybasek. Ojeju, następny ślicznotek. No ten już jest, a nawet dwa. Dwa ślicznotki. Nie, słuchajcie, pięć ślicznotków. Borowików usiatkowanych. Bardzo ładnych maluchów.
I tutaj patrzcie, jaka rodzinka. Ale fajnie. A tu na tej górce bardzo dobra miejscóweczka, bo mamy i bardzo udany kurnik. Patrzcie, jakie fajne pieprzniki. Zaraz wrócę tu je pozbierać do koszyka. Ale też mamy prześlicznego, naprawdę prześlicznego borowika usiatkowanego. No tak pięknie wybarwionego na ciemnobrązowo. Ostatnio jak takiego pokazywałam, to niektóre osoby pisały mi, że wygląda jak sosnowy. No one niektóre naprawdę prześlicznie wyglądają. Ale to są usiatkowane, które rosną w dębach. Widzicie, że tutaj nie ma żadnych buków, ani żadnych sosen. Nie ma prawa tutaj być borowika sosnowego, ale potem przeniosę się na taką górkę, gdzie może będzie. Także fajny, fajny strzał teraz. No i patrzcie, zbiory z jednej górki, a to jest mój większy koszyk niż ostatnio. Tak jak mówię, jeszcze będę te borowiki usiatkowane przebierać zdecydowanie. Tutaj ostatnie znalezicho. Większość jest już przejrzałych, dużych, ale trafiają się jeszcze fajne sztuki. Tak jak tu. No ten już jest spory. Borowiki usiatkowane, grzyby jadalne. Szukajcie w dębach przede wszystkim. Przeniosłam się jeszcze na drugą stronę góry. Zaraz idę do auta, przenoszę się w zupełnie inną miejscówkę, na borowiki sosnowe, ale patrzcie, tutaj triumf nadziei, rosną kompletne maluchy, borowiki usiatkowane. Tutaj z mchu, te koło dębu, buka, sorry. No i patrzcie, tu jest też więcej takich maluszków startujących dopiero co. Ale też są tutaj oczywiście dęby w okolicy. Przeniosłam się do miejscówy z borowikami sosnowymi i jakie powitanie, wow!
I co najważniejsze i kompletnie niespodziankowe, ta ziemia jest tutaj też wspaniale mokra. Coś pięknego. Na tej drugiej górce na razie był tylko jeden sosnowy, niestety zepsuty. Parę kurek i jeden krasnoborowik. Zobaczymy, czy jeszcze coś się trafi. Powiem Wam, że ta sytuacja dzisiaj wygląda inaczej niż się spodziewałam. Myślałam, że wszędzie w Górach Sowich będzie już niezły wysyp, czy tam pojaw grzybów. A tymczasem dopisał tak naprawdę ten las taki dębowy, na borowiki usiatkowane i na pieprzniki jadalne, czyli kurki, bo pieprznik jadalny i kurka to to samo, tylko kurka to nazwa potoczna oczywiście. Nie mówiłabym tego, ale słuchajcie, jak wrzuciłam ostatnio coś tam w Google'a, to widzę, że pojawiają się pytania, czy kurka to to samo, co pieprznik jadalny, czy tam na odwrót, czy pieprznik jadalny to to samo, co kurka, więc tak jak najbardziej, więc kurki dzisiaj najlepiej dopisały, a moje dwie ukochane miejscóweczki jeszcze śpią, w ogóle nie wiem, co się dzieje, ale za to yy, trafiłam właśnie na ładnego krasnoborowika ceglastoporego, takiego idealnego. To już pokazuję. Ale ładny. Brązowiutki z czerwonym trzonem, krasnoborowik ceglastopory. Jestem teraz znowu w lesie dębowym i od czasu do czasu trafiam na jakieś pojedyncze borowiki usiatkowane. Tutaj znowu taki ładniejszy, z ładniejszym kolorem kapelusza. Mam parę muchomorów czerwieniejących. Widzicie, że zdrowe, będę jeść. No i trochę kurek, krasnoborowik. No naprawdę bardzo, bardzo przyjemny, udany dzień. To są wszystko borowiki usiatkowane. Zobaczcie, jak różne mogą mieć kolory kapeluszy. Przeróżne odcienie brązu. Niektóre faktycznie przypominają troszeczkę borowiki sosnowe. No miałam nadzieję, że dzisiaj zrobię jakieś porównanie, ale był tylko jeden sosnowy, taki nie najładniejszy, więc następnym razem na pewno będzie jeszcze okazja. Borowiki usiatkowane, jak widzicie, mają bardzo, bardzo wyraźną siateczkę na trzonie. No i bardzo różne właśnie kolory kapeluszy.
Zróbmy sobie powoli przegląd grzybów z tego drugiego wyjścia, z drugiej górki, z drugiego koszyka. Jak widzicie, tutaj mamy borowiki usiatkowane, te po środku z siateczką. Teraz robię zbliżenie na nie. Mamy trochę krasnoborowików ceglastoporych, tych z ceglastymi porami właśnie. Tutaj mamy pieprzniki blade, te jaśniejsze, a po prawej stronie pieprzniki jadalne, czyli kurki. A to są muchomory czerwieniejące, które bardzo lubię. Będę sobie smażyć na pewno. No a w aucie mam jeszcze drugi koszyk grzybów. Oczywiście borowiki usiatkowane będą do totalnego pocięcia, odrzucenia większej części pewnie, ale nie szkodzi. Chciałam troszeczkę poroznosić, porozsiewać te zarodniki i ponosić sobie grzyby w koszyku. No naprawdę miłe wyjście. Jakby mi ktoś trzy tygodnie temu powiedział, że, że będę mieć takie skarby leśne, to nie uwierzyłabym. Moi drodzy, pozdrawiam Was serdecznie. Dzięki za wspólny spacer. No nie ma jeszcze takiego wysypu, jakiego się spodziewałam, ale jest naprawdę wspaniale. Głównie robotę zrobił mi ten jeden las dębowy z borowikami usiatkowanymi i pieprznikami jadalnymi, czyli kureczkami. Ale jak się pochodzi, a ja chodziłam oczywiście wiele, wiele godzin, to spokojnie da się nazbierać grzybów. Oczywiście widoki są przepiękne. Dzisiaj było super świeże powietrze, zwłaszcza później po południu już. Teraz wieczór, godzina za dziesięć ósma. W aucie drugi koszyk grzybów. Oczywiście będzie bardzo dużo przebierania, ale naprawdę fajne zbiory, fajny dzień. Pozdrawiam. Zapraszam niedługo na pewno na jakiś nowy filmik, bo weekend dopiero się zaczyna, także gdzieś będę jeździć. Trzymajcie się ciepło i będę wdzięczna za zasubskrybowanie mojego kanału. Heja! To zapraszam jeszcze na chwilę do siebie do kuchni. Zobaczmy, co z tych grzybów znalezionych w Górach Sowich można fajnego przyrządzić. Ja będę robiła fajny sosik z kurkami, z muchomorami czerwieniejącymi i z borowikami usiatkowanymi. Wielkiej filozofii tutaj z gotowaniem, słuchajcie, nie będzie, ale troszeczkę chciałam powiedzieć o przygotowaniu tych grzybów. Yy, najpierw zobaczmy, co w ogóle zostało z borowików usiatkowanych. To jest, słuchajcie, wszystko.
Coś tam się udało wykroić z tych zbiorów. Tyle. To są muchomory czerwieniejące. Bardzo lubię te grzyby, ale to tylko dla zaawansowanych, więc absolutnie nie jest to żadna konieczność. Ja po prostu sobie przyrządzę, a możecie pominąć muchomory czerwieniejące, gdybyście chcieli robić taki sos. Tutaj mamy kurki. Z kurkami najtrudniejszy jest w sumie proces czyszczenia. Najlepiej naprawdę polecam zbierać od razu czysto do koszyka, w miarę możliwości oczyszczać z ziemi, jakichś tam innych rzeczy, igiełek czy czegoś. No, moje niestety były bardzo brudne, przynajmniej część, bo rosły po prostu bezpośrednio na takiej y, ziemi, nie w żadnym mchu. To ja to oczyszczam w ten sposób, że namaczam na jakieś piętnaście minut w wodzie z solą, ciepłej wodzie z solą, potem jeszcze myję dokładnie w zlewie. Część kurek będę mrozić, zblanszowałam. Te umyte kurki po prostu wrzuciłam na pół minutki do wrzątku i tą porcyjkę zamrożę. No i co? Cebulka, koperek, szczypiorek i będzie fajna wyżerka. Po prostu smażę cebulę, potem dodaję grzyby, na koniec tą zieleninę. I wszystko. Lecimy z gotowaniem. Sosik gotowy. Oczywiście można zrobić wersję śmietanową, ale ja dzisiaj mam ochotę na taką bardziej sauté, powiedzmy. Także usmażyłam porządnie te grzyby, tak żeby się przysmażyły. Wcześniej oczywiście cebulę najpierw. I dodałam trochę wody, oleju sezamowego, kapeczkę dosłownie i też kapeczkę sosu sojowego. Koperek, szczypiorek i proszę bardzo, będę to jadła z kaszą orkiszową, ale też jest mnóstwo opcji, można ze spaghetti, z ziemniakami. Fajny dodatek do mięsa. Ja akurat mięsa nie jem, ale super sprawa, taki sosik.